Jakie miałaś obawy wcześniej przed sesją?
Miałam sporo obaw, bo myślałam w ogóle, że jestem mało fotogeniczna, że aparat wychwyci wszystkie moje mankamenty i to, czego nie chcę pokazać, będzie tylko się wokół nich, wokół tych aspektów skupiała cała sesja,
I tak było?
a było zupełnie inaczej. De facto moje obawy to w ogóle nie mają nic wspólnego z tym, co się działo. Po pierwsze, super zrobiony wywiad, taki, który mnie też przygotował, żeby fajnie spojrzeć na całą sesję, jak bym chciała siebie zobaczyć, jakbym chciała się pokazać od strony, nie wiem, i kobiety, i bizneswoman, i tak dalej. A przy okazji Karolina robi taką atmosferę, że nie jesteś w stanie w ogóle myśleć o tym, że jesteś na sesji fotograficznej. A jeszcze jak zaczyna się zagadywać różnymi opowieściami, to de facto czujesz się tak naturalnie, jakbyś, nie wiem, całe życie ją znała i było tak naprawdę na luzaka totalnie. Polecam, zdecydowanie polecam każdemu. Uważam, że to jest taka fajna metamorfoza. Trzeba zacząć właśnie od takiego make-upu, wizażystki, bo wtedy się tak nabiera takiej pewności siebie, ale tak naprawdę to jest tylko otoczka. To, co jest ważne, to jest to, co jest w tobie i de facto jak ty to chcesz pokazać i jak to nie chcesz ukryć. I zdecydowanie uważam, że to jest najfajniejszy prezent, jaki można zrobić komukolwiek.